Got that money. Voodoo. Yeah.
Yo, siema, siema, siema. Nowy off the radar, bardzo prosty. Potrzebujemy do tego właśnie mobilkę, przechowalnię specjalną do pojazdów tam z tyłu w mobilce i tak dalej, i tak dalej. Tak co wszystko potrzebowali wcześniej. Tutaj potrzebujemy też właśnie garaż z pojazdów specjalnych. Albo bombę przylepną, że na przykład rzucamy ją tutaj, nie? Przed kółeczkiem. Albo Ruiner dwa tysiące. Możesz inne pojazdy też używać, ale Ruiner ma w sobie rakiety. I to troszkę ulepszy sprawę szybciej. Bo tak tylko tą bombą przylepną to nie za bardzo. Powiem wam, ale jak jedną tam rzucisz i podjedziesz jeszcze Ruinerem, szczelisz rakietą, no to ten glitch o wiele lepiej wyjdzie. Dobra, więc mamy ten Ruiner. Stawiamy się, że zaraz będziemy podjeżdżać do właśnie bramy niebieskiego kółka i przed niebieskim kółkiem po prostu strzelamy, żeby się zabić. Boom. Efekt ma mniej więcej być taki. Zrespi nas na zewnątrz, jak cię zrespi w środku, to od nowa. Teraz, co ja słyszałem, nie używaj pojazdów, co stoją teraz w klubie motocyklowym, bo to może spieprzyć glitch. Nie jestem pewien, ale jak się na przykład tepałem z tym glitchem, to mnie ładowało potem do M C O. Jak leciałem też opresorem, chyba on był właśnie z klubu motocyklowego, to ładowało mnie do mobilki, więc teraz zastanowiłem zamówić już ten pojazd, co ma w mobilce i po prostu pojechać tam, aż daleko nie jest. Testowałem ten glitch yy, na nowej sesji. Ten glitch tylko działa na tej sesji, której robisz. Jak już wejdziesz na inną sesję, to nie jesteś zglitchowany, więc yy, to nie jest tak jak poprzednie. W sumie jeszcze mam jeden off the radar, ale muszę go jeszcze spróbować, czy jeszcze dalej działa. Więc wszystko tak jak wcześniej robiliśmy. Znajomy stoi, mobilka stoi, auto do stracenia, znajomy wsiada, daje na pauzę, czy tam idzie na dashboard.
My podjeżdżamy do kółka niebieskiego. Dajemy strzałkę w prawo. Zamrozi nas chwilę. Znajomy wysiada, stoi tutaj. Że ten pojazd jest z mobilki, to go zwracam. Daję strzałkę w dół, idę na Franklina. pięć sekund czekam, anuluję to. Wchodzę, wejdź sam. Tu czekam tak osiem dziesięć sekund. Znowu spróbuję Franklina zdobyć. Tą parę razy trzeba tą strzałkę w dół i tam gałek do góry. Cyk, anuluję. Jestem niewidoczny, wsiadam do pojazdu i bum. Działa nowy. Tylko mówię, na tej sesji, której to zrobiłeś. To było na tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Yo! I fuck you, Hansa Bolo!